I tak jak w każdej aplikacji, pobierzcie sobie ją, załóżcie nowe konto, skonfigurujcie hasło. Jeżeli wszystko dobrze przebiegło, pojawi się taki oto ekran, do którego możecie dodawać poszczególne elementy urządzeń. Ale by to wszystko zadziałało, najpierw musicie połączyć się z waszą siecią Wi-Fi, którą macie w domu. Wybieramy nasz produkt, no i konfigurujemy sieć. Znajdujemy tą, w której będzie pracować urządzenie, wpisujemy hasło i łączymy się. To jest pierwszy etap. W drugim etapie będziemy szukać naszych urządzeń poprzez wyszukiwarkę. Jeżeli aplikacja znajdzie urządzenie, które można sparować, dodaje automatycznie do waszej aplikacji, dzięki której możecie sterować całym systemem. Ot cała filozofia. Z tego co zauważyłem, kiedy wejdziemy w opcję monitora, ustawienia sieci i ustawimy sobie tryb EZ, wystarczy chwilę poczekać. Klikaniem w ekran ustawiam sobie adres IP, którego nie widać, jak sami teraz widzicie, ale za chwilkę on się pojawi, kiedy ponownie będę stukać monitor dotykowy. W tym czasie już mój telefon wyszukuje sobie ten urządzenie. O, właśnie klikłem, pojawił się adres IP. Jeszcze chwilkę cierpliwości i za chwilkę wszystko się powinno elegancko zaczytać. Pierwsze co zobaczycie, to możliwość nadania edycji nazwy swojego urządzenia. Ja oczywiście tego nie będę robić, no bo to jest tylko dla celów testowych, ale jak sami widzicie, po zakończeniu odpalił mi się już od razu ekran z monitora i w trybie rzeczywistym pokażę Wam, że moja ręka też jest widoczna i że wszystko poprawnie działa. Takie opcje jak sterowanie bramą, czy sterowanie kamerą, czy rozmowy, czy wideo rozmowy oczywiście będą dostępne z poziomu telefonu, jak i z samego monitora.
No dobrze, także system działa, dzwoni, jest powiadomienie, udało się wszystko sparować. Nie łączyłem tutaj innych elementów, takich jak zwora magnetyczna czy dodatkowy przycisk. Wszystko jest dokładnie wytłumaczone w instrukcji, także nie powinno być problemu, żeby to wszystko połączyć. W tym odcinku to będzie wszystko, także do zobaczenia w następnym. Cześć!